Jeśli trafiłaś na ten film, to nie przypadek. Ten tydzień nie będzie delikatny, ale będzie prawdziwy. Ktoś powie ci coś, co może zaboleć albo cię wyzwolić. Ta karta przecina iluzję. Już się nie oszukasz. Możesz dostać wiadomość, której się nie spodziewasz. Możesz sama coś zrozumieć, nagle, jasno, już bez wątpliwości. Ta karta mówi serce czy rozsądek, a może jedno i drugie. To czas, by postawić granice, a potem wrócisz do siebie silniejsza, piękniejsza, wolna. To nie tydzień miłości, to tydzień prawdy. W tym tygodniu dowiesz się, kto był prawdziwy. Jeśli czujesz, że to o tobie, zostaw obserwację i serducho. Niech prawda zostaje z nami.